Ktoś uznał kiedyś, że dawanie piętnastolatkom wyboru, który zaważy na całym ich przyszłym życiu, będzie świetnym pomysłem. I chodzi mi oczywiście o decyzję na temat wyboru szkoły średniej, którą musimy podjąć w najbardziej nieodpowiedzialnym wieku naszego życia, czyli wieku nastoletnim. No ale dobra, gdy kończyłem gimnazjum, też musiałem zdecydować na temat mojej przyszłości. Swoją drogą, czy ktoś jeszcze pamięta gimnazja albo w ogóle chodził do gimnazjum? Moim zdaniem to był taki świetny przerywnik pomiędzy takimi młodymi latami w podstawówce, a już bardziej dojrzałym wiekiem w liceum i zdecydowanie nie żałuję tego, że mogłem doświadczyć tego czasu, gdy gimnazja jeszcze istniały. No ale dobra, moi rodzice od początku raczej oczekiwali, że pójdę do liceum i straszyli mnie, że jak nie będę się uczył, to skończę w technikum i traktowali to jako największe zło i spisanie mojej przyszłości na straty, bla bla bla. I koniec końców faktycznie wybrałem liceum i chyba najważniejszym argumentem za tym był dla mnie czas, który poświęcę na edukację. Idąc starym systemem, wystarczyły mi tylko 3 lata, żeby napisać maturę i pójść na studia i dosłownie zrobiłem taki życiowy speedrun. A dzisiaj, jak sobie pomyślę, że idąc na przykład do technikum miałbym spędzić tam jakieś 5 lat swojego życia, to chyba potraktowałbym to jako wyrok. Zakładając jeszcze, że ludzie z mojej klasy na przykład nie byliby zbyt fajni, to przerażałby mnie fakt, że będę musiał spędzić z nimi dosłownie pół dekady. 5 lat to jest naprawdę bardzo długi czas. W technikum oprócz matury dostajecie w gratisie zawód technika czegoś tam i uczycie się konkretnych zawodów i to jest dla mnie mega fajne, że w sumie wybieracie sobie jakieś swoje zainteresowanie i robicie w szkole praktyczne rzeczy z tym związane. Przynajmniej słyszałem, że tak jest. A już w ogóle to najbardziej czaderski jest dla mnie profil gastronomiczny. W sensie naprawdę, dla mnie to jest totalnie fantastyczne, że ludzie w gastronomiku sobie po prostu gotują w szkole i potem to sami jedzą, albo rozdają innym uczniom, albo serwują to na stołówce. Przecież to jest totalny czad. My w liceum nie mieliśmy nawet stołówki i było trochę niezadowolenia z tego powodu, więc postanowiono wstawić automaty z jedzeniem i piciem. Szkoda tylko, że te automaty miały tylko jakieś słodkie przekąski o bardzo wygórowanych cenach, a automat z napojami był non-stop zepsuty, bo ktoś regularnie zapychał papierem slot do wrzucania monet, więc musieliśmy się zadowolić kanapkami przynoszonymi z domu. Bardzo często zdarza się, że w technikum klasy składają się z większości z chłopaków i z jednej strony może to się wydawać fajne, bo często są to dusze towarzystwa i bywa dosyć zabawnie, natomiast klasa w pełni męska ma swoje specyficzne uroki, bo potrafi być głośno, a momentami chaotycznie. Istnieje też takie ogólne przekonanie, że w technikum jest większa patologia z tego powodu, że jest więcej mężczyzn i ja nie byłem, więc nie mogę się na ten temat wypowiedzieć, ale może ktoś z was ma jakieś odczucia na ten temat, bo był i może się nimi podzielić w komentarzu. Inną kwestią jest przygotowanie do matury. Większość ludzi, którym zależy na maturze, idzie do liceum, bo nauczyciele zwykle bardziej skupiają się tam na nauce i ogólnym przygotowaniu do tego egzaminu dojrzałości. Natomiast ja wybrałem sobie trochę inną ścieżkę, bo szedłem na studia artystyczne i w przypadku mojej uczelni nie potrzebowałem aż tak dobrych wyników z matury i nie musiałem też rozszerzać jakichś dziwnych przedmiotów. Więc wystarczyło, że na luzie napisałem obowiązkowe egzaminy na maturze, a na rekrutacji na studia wykazałem się oczywiście moim ogromnym talentem plastycznym, który możecie podziwiać w formie moich przepięknie rysowanych animacji. Więc tak, wierzcie lub nie, ale mam wykształcenie artystyczne. Więc jeśli ja zdałem, to wy też dacie radę. Nieważne jak źle rysujecie.